Witam wszystkich bardzo serdecznie, z strony Sebastian Kowalczyk. Moi drodzy, dzisiaj idzie kolejna rzecz pod młotek, zaraz Wam pokażę, ale poproszę tutaj do pomocy Marcinka. Marcinku, czy Ty masz chwilę? Widzę, że nie. Co pakujesz?
Eee, obrotóweczki Lucky Johna.
A, widzę, ktoś się zachęcił po wczorajszym filmiku. To my dzisiaj też zachęcimy podlodówką. Chodź, popykamy, poklikamy.
Ojej, podlodówką?
Tak, bo słuchajcie, krowy pierdzą.
Moja ulubiona oczywiście.
Wszyscy zostawiają ślad węglowy i mamy globalne ocieplenie, a jak znam życie, to zima zimą i albo jej nie będzie, albo nam tak przypierdzieli przy fasoli, że, że nas pozamiata i będziemy mieli piękny lód i będziemy łowić. Być może, a może nie, ale to wcale nie znaczy, że nie musicie się zaopatrzyć w jakieś fajne rzeczy, które tutaj mamy. Bo zobaczcie, jakie mamy bardzo ładne y, mormyszki i żuczki od Lucky Johna. Moi drodzy, to jest wszystko wolfram. I zaraz sobie znajdziemy na przykład takiego pięknego żuka i poprosimy Marcina, aby nam sprawdził, ile taki żuk, ile to ma gramów? Widzisz coś? Ty masz, ty masz yy, oczy zapasowe.
Cztery oczy.
Masz zapasowe oczy, ja zapomniałem.
Nie, to nie jest opisane ile gramów, ale na stronie na pewno mamy opisane.
Na, na stronie jest opisane, więc zerknijcie, ale zobaczmy, ile to kosztuje, jakbyś Marcin kliknął. A ja będę wam pokazywał jeszcze, jakie mamy inne.
A to jest dobra okazja, bo teraz mrozy będą szły, także
No tam już wiesz, to słuchaj, w pogodynki, w pogodynki to my się lepiej nie bawmy, bo to można y, kiepsko, y, kiepsko na tym ogólnie wyjść, ale no podejrzewam, że no zawsze, co roku
dziesięć osiemdziesiąt.
dziesięć osiemdziesiąt teraz.
Tak.
Zajebiście.
I to waży niby pięć gramów?
A pięć gramów.
To jest możliwe?
Tak, no jest, tak, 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 bo to jest wolfram, stary. To jest wolfram, dlatego to jest takie ciężkie i dlatego to jest takie, moi drodzy, yy, drogie. Yy, znaczy drogie, no teraz to nie jest drogie, bo normalnie to było dużo droższe, ale teraz jest yy, tanie, bo jest wyprzedaż.
Tak?
Tak więc, o, mamy też tutaj yy, takie oto yy, zwykłe mormyszki, no bo tutaj widzicie, tutaj są, yy, tutaj są żuczki, co nie?
Box, albo jakiegoś boksa jeszcze? Czego? Bajca? To malowane. Co?
A, tu mormyszki też widzę pojedyncze. Tu mamy, tu mamy żuczki, proszę bardzo, tfu, mormyszki. I oprócz tego, że mamy od Lucky Johna, bo mamy jeszcze dużo tych, dużo tych żuczków i mormyszek, to mamy też takie zestawy, zobaczcie, żuczków od Mikado.
Mamy jedynie taki batowa.
I mamy takie śliczne mormyszki od Mikado. I zaraz się dowiemy, czy na ile to kosztuje w promocji, więc proszę dać nam chwilkę. Marcinku, klikniesz nam?
Tak.
Zaraz zobaczymy.
One są na sztuki sprzedawane jak coś.
Te, te, te mormyszki?
A nie, przepraszam, w zestawie.
Nie, to są zestawy.
dwadzieścia jeden siedemdziesiąt.
dwadzieścia jeden siedemdziesiąt, tak? A ten drugi?
czterdzieści złotych sześćdziesiąt groszy? Tak, czterdzieści złotych sześćdziesiąt groszy na promocji, na wyprzedaży nawet.
Słuchajcie, zaraz wezmę to do Piotra.
To jest wszystko ok, bo sprawdziłem.
Sprawdziłeś? To jest tam w wyprzedaży, tak?
Tak, tak, tak.
No to drogie, no to, bo to też chyba Wolfram jest, tak? Te, te, te od Mikado.
No raczej tak, na pewno.
No, no niestety. Wolfram jest drogi, tańszy być nie chce, nic wam na to nie poradzę, ale i tak ceny są, ceny są wyprzedażowe. Mówię, a czy będzie zima, to się mnie nie pytajcie. Może będzie, może nie będzie, ale możecie sobie zrobić zapas na przyszły rok, bo może będzie za rok, a może nie. Pójdziemy jeszcze do Piotra się spytać, czy już mamy, czy już wszystko na tych na pewno wyprzedażach jest, czy może coś jeszcze da się na wyprzedaż wrzucić. Piotrze, idę, idę z widzami do ciebie na poważną rozmowę o wyprzedażach.
Mhm.
Podlodówka jest na wyprzedaży, co nie? Cała. Tylko Wolfram drogi. Cholernie ten Wolfram drogi. Ja to jestem w ogóle... Wie, wiecie co? Powiem wam szczerze. Wszystko jest mega drogie. I mimo tego, że tutaj mamy ceny wyprzedażowe, to i tak to jest, kurde, wędkarstwo jest potwornie drogie. Dopiero sobie człowiek uświadamia jak. Piotrze, co, co mamy? Wszystko już mamy w, w, wyprzedaży? Czy tak? Wszystko, wszystko?
Wszystko. Wszystko to, co mamy na sklepie, wszystko mamy w wyprzedaży.
O, oprócz oprócz N M A i Koguta.
Oprócz N M A
Yy,
i yy, prowokatora.
ty, to może zróbmy prowokatora takiego na minus dwadzieścia. To jeszcze ich zachęcimy, aby coś przez internet kupili, co?
No jak chcesz.
Wrzucisz, Piotrze?
Mogę wrzucić.
Patrzcie, Piotrek jest niechętny, ale jak się go tak, wiecie, słuchajcie, jak się tak z nim pogada, tak Piotrze, może byś wrzucił, może byś wrzucił, nie bądź taki, zobaczcie, on się już uśmiecha i patrzcie, już obniża cenę, już jest fajniej.
Dlaczego? Nie, spokojnie.
Widzicie, wszystko da się po ludzku załatwić i, i tak, no, tak. Tak więc główki prowokatora też. No też, no. Takie życie, taka robota po prostu. No, a chłopaki cały czas pakują. Tutaj, tutaj mamy wszystko. No, wyszliśmy już z paczek, co nie? Damian?
Mm, Wychodzimy.
Wychodzimy?
Trochę teraz pozamawiali ludzie, więc i czekam.
Aha, ale był taki, ale był taki moment, że były tylko chyba tam, że zeszło wszystko.
Tak, zeszłem, zeszłem, zeszłem do zera i znów trochę więcej, jakiś okres oczekiwania może być minimalnie dłuższy, tym bardziej jeszcze czekamy.
Czyli, czyli schodzimy do tych czterdziestu ośmiu godzin spokojnie znowu.
Tak, i czekamy jeszcze na...
Słuchajcie, bardzo ważna informacja. To jeśli macie te bony, tak jak to się nazywają, te bony, te podarun-, karty podarunkowe, karty podarunkowe wykorzystajcie do końca, najlepiej w tym tygodniu. Wykorzystajcie, bo potem, potem się firma, moi drodzy, zmieni. Może być problem. Eee, I co jeszcze?
No i to chyba wszystko ogólnie.
Od, odbiory własne, żeby poprzychodzili, odbierali ludzie.
Tak, jeśli macie co odbiory własne, to też postarajcie się do, do końca tygodnia yy, poprzychodzić. No i tyle. Tyle i ten tego. O. No dobra, to wszystko, moi drodzy. Nara. A, i pamiętajcie, że, yy, że Lucky John jutro jest zabierany, więc jak chcecie kupić, to tylko dzisiaj.